Już widać, jak traktory mają odpalone koguty. Także Wrocław rozpoczyna strajk. Ciekawe, czy uda nam się wjechać. Zobaczyć od środka, jak to wygląda. Widzę, że póki co to jest spokojnie. Chłopaki się poustawiali. Ja sobie tutaj tylko zawrócę. I zaraz odpalamy drona, zobaczymy, jak to wygląda z góry. Dobra, trudno, trochę pada deszcz, ale trzeba to nagrać.
Take off. Home point updated.
Ej, sobie mogę Dawaj, stań, stańmy tutaj. Chodź, Bastek, tu Paweł. Chodź, chodź. O, chodźmy tu staniemy.
No dobra, tutaj na łączniku Długołęka już nie będę stać, bo panowie wyjeżdżają powoli ciągnikami. I jedziemy dalej na teraz kierunek. Teraz jedziemy w kierunku Kiełczowa i wschodniej obwodnicy Wrocławia.
Pogoda niestety nam nie dopisuje dzisiaj, kaszana. Także ryzykujemy tutaj niestety utratą drona, ale trudno. Jedziemy prosto. Tam widzę, że już się zbierają kolejne ciągniki. Widzę, że tutaj już trasa do Wrocławia jest zablokowana. Także spróbujemy to jakoś objechać bokiem. Już jest poblokowana trasa. Cała wschodnia obwodnica jest zablokowana, także nie wiem, czy tam się pchać. No ale spróbujemy. Tutaj się przyda trochę nam fura, żeby dojechać do takiego miejsca, gdzie będę mógł sobie coś nagrać. Żeby się nie wkopać w te korki. Tam mamy wiadukt, który przecina Długołękę i Mirków. Także myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby wystartować. Zobaczymy, jak to wygląda z góry.
Take off. Home point updated.
Tutaj mamy rozpoczęcie strajku od Długołęki w stronę Wrocławia. Ciągniki powoli się ustawiają. Teraz polecimy sobie zobaczyć, jak to wygląda od strony Wrocławia. Także tutaj panowie i być może panie czekają również na start. Póki co wygląda to bardzo spokojnie. Ruch jest normalny, jest godzina dziesiąta trzydzieści mniej więcej. A my jedziemy teraz zobaczyć, jak to wygląda w stronę Kiełczowa. No dobra, także tutaj między Długołęką a Wrocławiem jeszcze jest spokojnie. Jest dziesiąta trzydzieści, jedziemy zobaczyć teraz, jak wygląda w kierunku Kiełczowa Długołęka.
Dobra, jesteśmy przy Kiełczowie. Także tutaj widzę, że już się powoli korkuje. Bardzo delikatne rozpoczęcie tego strajku. Panowie nie blokują całkowicie ruchu, tylko go skutecznie zwalniają, żeby dać znać. Póki co. Podejrzewam, że później to może się rozkręcić. Taki rozciągnięty jest ten strajk i przejazd. No ale dobrze, bo po... ludzie jadący do pracy mogą w miarę dojechać, także nie ma tragedii. Ale nie widziałem żadnej C trzydzieści. Nikt nie przyjechał tutaj Ursusem? Jak to? No dobra, także tutaj na rondzie też stoją o, między Dobrzykowicami a Kiełczowem. Ale spokojnie, bardzo spokojnie. Z tego, co mi mówił znajomy, no to się ustawiają teraz wszyscy w stronę Dobrzykowic i Łan. Także tam jadą. Ciągniki po prostu sobie powoli jadą. Z transparentami. Jest i Dodge Ram. Jedzie większa ekipa. O, duże. Jest tutaj kilka sztuk. Powoli dojeżdżamy do Wojnowa. Także tutaj jest rondo na Wojnowie, również w miarę przejezdne. Spróbujemy bokiem przedostać, albo nie, pojedziemy prosto. Spróbujemy jeszcze podjechać bliżej Łan, żeby zobaczyć, jak tam wygląda wschodnia obwodnica Wrocławia. Czy jest zablokowana. Tu mamy dwa pasy.
Tutaj powoli panowie jadą. To jest kierunek w stronę Łan, w stronę Siechnicy, wschodnią obwodnicą. Od Wojnowa. E, tutaj też dosyć spokojnie. Tutaj delikatnie blokują, przyhamowują, że tak powiem, ruch. Chyba pan Kogut tam był nawet na czele. Za chwilę będzie kolejne rondo, gdzie skręcamy na Kamieniec Wrocławski i sobie gdzieś tutaj stanę. Zobaczymy z drona, jak to wygląda. Także tutaj również kolejny, że tak powiem, kolejna sekcja jedzie. Czyżby była blokada już całkowita? dziesiąta pięćdziesiąt. Mam nadzieję, że jeszcze nie. Nie, panowie się po prostu ustawiają, żeby jechać na dwa ciągniki razem. Podejrzewam, że teraz tutaj od tego ronda na Kamieniec Wrocławski Łany do ronda na Wojnów będą właśnie cyklicznie tak jechać i lekko przyblokowywać drogę. My sobie uciekniemy tutaj na prawą, na prawy pas. Podjedziemy na boczną drogę. Mam nadzieję, że nas wpuszczą tutaj. O, i tutaj sobie staniemy zaraz z boku. I będzie ładnie to wszystko widać. No, elegancko przestało padać. Także chociaż dron nie ucierpi.
Przyhamowują, że tak powiem, trochę bardziej teraz ruch, tak jakby. No i dobra, także widzę, że tak sobie będą jeździć. Także ja już zawijam, póki jeszcze mogę wrócić do domu. Także pierwszy dzień protestu został rozpoczęty. Także życzę panom powodzenia i oby było spokojnie, tak jak jest do tej pory. Jeszcze sobie zobaczymy ostatni odcinek drogi. Jest prawdopodobnie tutaj też mamy spowolniony ruch. Wyjazd z Wrocławia od Korony. Tak, tam też są ciągniki. Spróbujemy to szybko jeszcze nagrać z góry. Elegancko. Myślałem, że jak pojadę na ten strajk, to stanę w miejscu i, i nigdzie się nie ruszę. A tak naprawdę mogłem dojechać do każdego miejsca, gdzie był organizowany strajk. Bez problemu. Tylko no w sumie trzeba wiedzieć, znać trochę te uliczki boczne, ten teren. Ja akurat jestem tutaj z okolic, więc, więc yy, udało mi się. Tutaj jeszcze podjedziemy sobie bliżej. O, i gitara. Tutaj sobie wystartujemy. No i zobaczmy, jak wygląda tutaj wylot z Wrocławia od Korony w stronę Oleśnicy. Tutaj również jest grupka ciągników. Jak widać, tutaj ruch samochodów osobowych, jak i ciężarówek nie jest całkowicie zablokowany. Jest tylko spowolniony. Oblecimy sobie dookoła, zobaczymy, jak to wygląda w orbicie.
No, gołąbki nam tutaj latają. Mam nadzieję, że mnie nie strącą. Znaczy nie mnie, tylko drona nie strącą. Także tutaj też mamy sporą ilość ciągników. Ale ruch jest normalnie puszczany środkowym pasem. Także nie ma, nie ma tragedii. Jeśli chodzi o korek od strony Wrocławia, jest godzina jedenasta. To tak naprawdę korkuje się tylko przy samym strajku. Im bliżej Korony i miasta, to ruch jest luźny. Tutaj nie ma tragedii, nie ma żadnych korków większych. A zobaczymy sobie od strony Oleśnicy wlot do Wrocławia. Także jak widać tutaj ładnie wszyscy są puszczani, to czy samochody osobowe, jak i ciężarowe środkowym pasem. No ogólnie tutaj mniej więcej od godziny siódmej do godziny dziesiątej zawsze jest korek na wlocie do Wrocławia od strony Oleśnicy. No teraz przez ten strajk jest to trochę utrudnione bardziej. Widzę, że już się kończy przed wiaduktem. No i dobra, także ja już kończę na dzisiaj. Tutaj mimo brzydkiej pogody udało się nagrać. Mam nadzieję, że dzisiaj wrzucę już materiał na YouTube'a. Sobie zobaczycie, jak wygląda strajk we Wrocławiu. Rozpoczęcie w sumie, bo dzisiaj jest pierwszy dzień.